Dobra, słuchajcie, czy Zeju Pog ma już milion wyświetleń? Na pewno, to nie jest 2 miliony. Kiedy to wyszło? 4 dni temu. Nie ma? Miliona nie ma. Co to za awaria? To jest niemożliwe. Czemu to nie ma jeszcze miliona? No nic, dobra. Zobaczmy. Nie chodzi o liczby, chodzi o jakość. Zeju POG 32. Mroczny klimat.
Ej. Ej.
Ej.
Ej. Po trupach swoją drogą, sam jeszcze nie wiem dokąd, no bo z was nie chcę tam widzieć nikogo, nie dam szans, dałem słowo, paru zdań, już nie cofną parę ran ciągle mam, które wciąż się nie goją, kumple nadal za mną stoją, tak jak za mną stali kiedyś. Ludzie nienawidzą mnie, za co mnie kochali wtedy, sępy czekają na błąd, wciąż liczą na potknięcie, chcieli się mnie pozbyć stąd, powiedz, który rok tu jestem i będę
Fajny beat, podoba mi się te głosy takie jakieś operowe w tle. Kto to zrobił? Pierun. Przyjemny bicik. Ja już takich nie słucham na co dzień, to ten jest fajny.
na bank cały czas, bo zapierdalam od lata i tak mi napiszą, że na start miałem fart albo nie zrobiłem sam. No to pokaż proszę, kto mi wszystko dał. Przez to dziwko dziś mam status legendarny. Z myślą kilka legend o mnie, jak już będę martwy. Nie ćpałem nigdy nic, wy z komentarzy znawcy. Zapamiętaj na zawsze, robię odwrotnie od branży. Chciał mnie wyjebać ziomal, chciała wyjebać ona. Dzisiaj patrzę na to jakby z drona, bo jestem ponad. Moja głowa jest dowodem na to, że nie ma Boga. Wybrali naszą stronę i zaczęli wstawać z kolan, bo jako małolat zawsze miałem dryg do forsy. Jak przestanę być zły, to się stanę jeszcze gorszy. Nie obchodzą mnie posty gości nieobrotnych, bo bezrobotny w dobę robię więcej niż przez rok. Lubię dupy na odruch wymiotny, zbyt głupie. Znów wracam z przytupem do miasta jak duszej. Wciąż dorastać muszę, chociaż na górze noszę tajemnice gwiazd, nawet jak oczy zmrużę.
Fajnie linijki poskładane. Smooth przechodzi ładnie.
Nie mów do mnie brat, bo mnie znasz z opowieści. Nie jesteś jednym z nas, jak nie trzymasz się wersji. Jak masz pieprzyć, że nie poznałem życia przez gierki, to klejpysk, bo dzięki nim nie poznałem śmierci.
No fajny kawałek, przyjemny. <clears throat> Czy lepszy niż kawałek z trąbą? Nie, ale ten też jest spoko. Spoko kawałek. Fajny, fajny, fajnie poskładane linijki, ale moim zdaniem nie jest lepszy niż ten poprzedni. Wywóz chyba, wywóz jak na razie jest moim zdaniem najlepszym jego kawałkiem. Ale spoko kawałek jest fajny. Koza robił klip, też klimatyczny. Prosty jest ten klip, ale zapewne taki był zamiar, żeby to tak wyglądało. Ale no nie ma się do czego przyjebać, no ja już mówiłem, ja opinii nie zmieniam. Fajnie, że Xayoo głównie się skupia na takich oldschoolowych bitach bardziej, boom-bapowych. Natomiast ten kawałek Wywóz na drillu był dla mnie ciekawszy, nie? Miał więcej takich momentów, zabiegów różnych ciekawszych. Tutaj są fajnie posklejane linijki, ale też nie ma jakiegoś takiego, wiecie, no jakby nie ma takiego momentu, że mówisz: wow, kurwa, co za mega unikalne flow. Wiesz o co chodzi? Raczej jest taki jednostajnie, ale poprawnie. No i spoko jest ten kawałek. Czy słyszałem schemat życia? Życia schemat? Życia schemat chyba też mi się bardziej podobał niż to. Oczywiście mówię o zwrotce Zeju Poga. A Ten kawałek jest też dobry, ale nie jest najlepszy. Ale jestem ciekawy bardzo, co będzie dalej. W ogóle widzę, że przerzucił się na swój kanał. Co on tu ma powrzucane? O, pousuwał wszystko. Aha, to niezła. Niezła kopia, kurwa, Imperatora z Głubczyc. To stawię like. Ogólnie myślę, że jakby Zeju akurat, jeśli chodzi o ten nurt taki teraz, ten znowu nowa generacja youtubersko-streamowego rapu, no to myślę, że topka, nie? W sensie, że nie ma siary, kurwa. Szkoda, że kurwa te wszystkie teamy X i te inne kurwa worldy, neternale nie biorą przykładu, kurwa, z kogoś takiego, tylko robią takie ścierwo i później się człowiek musi wstydzić, kurwa. No. A tutaj nie ma wstydu. Jest bardzo poprawny i przyjemny kawałek. Czy bym go puścił sam z siebie drugi raz? Pewnie nie, ze względu na to, że po prostu takiej muzyki nie słucham, ale jakby mi to leciało, to bym se kurwa bujał główką. Tak to wygląda u mnie, jeśli chodzi o moją opinię.